Jeżeli chcesz mieć wpływ na zmiany, które powstaną w Twoim otoczeniu, zapraszamy na konsultacje społeczne, które odbędą się w najbliższą niedzielę w Wejherowskim Parku.
Zapraszam wszystkich mieszkańców Wejherowa oraz sympatyków tego miasta w niedzielę 26 czerwca do Parku Miejskiego, gdzie w godzinach między 13 a 16 urzędnicy miejscy spotkają się z Państwem na takich spotkaniach dotyczących rewitalizacji.
Proszę powiedzieć, co dokładnie będzie się działo w tych godzinach.
Będziemy chcieli przede wszystkim porozmawiać z mieszkańcami, zapytać o ich opinię, o to, jak im się żyje w mieście, co chcieliby zmienić, co im dokucza, jakie mają pomysły na rozwój miasta, na zagospodarowanie podwórek, obszarów ogólnodostępnych, tych miejsc najbliżej ich miejsca zamieszkania, a także jakie mają pomysły na to, jak można spędzać czas w Wejherowie, co można dodatkowo zrobić, jakie działalności społeczne wprowadzić, jakie formy wypoczynku dla osób starszych czy dla dzieci, po to, aby nam się wszystkim lepiej, dobrze tutaj mieszkało.